Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie i ciepło. Moi kochani, dzisiejszy przekaz będzie o tym, jak odnaleźć bratnie dusze w tym świecie i będą wskazówki, jak to się robi. Witam Was, moje drogie, ukochane dzieci. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak nastąpi redystrybucja energii w świecie piątego wymiaru. Kiedy już opanujesz precyzyjne dostrajanie energii innych ludzi i sposób interakcji z nimi, którzy doskonale z Tobą rezonują, możesz przejść do następnego etapu pracy z energiami. I będzie ono polegało na tym, aby poprzez redystrybucję różnokalibrowych energii znaleźć odpowiedni korytarz wibracyjny. Aby lepiej zrozumieć, o co chodzi, wyobraź sobie taki obraz. Dziesiątki ludzi zebrało się w dużej przestrzeni i każdy z nich ma swój własny zestaw indywidualnych cech. Wszystkie te cechy niosą wysokie wibracje odpowiadające przestrzeni piątego wymiaru, ale mają swoje własne niuanse mentalne, emocjonalne, psychologiczne. Aby znaleźć wśród tych ludzi tych, którzy będą najbardziej harmonijnie z Tobą współpracować, powinieneś skonfigurować swoją antenę energetyczną w taki sposób, aby uchwyciła najbliższy zakres wibracji. Innymi słowy, Twoja intuicja musi włączyć się z pewną mocą, aby znaleźć swoich ludzi wśród dziesiątek innych. Oczywiście, kiedy w końcu poczujesz się komfortowo w przestrzeni piątego wymiaru, wszystko to stanie się dla ciebie nieświadomie. Ale w fazie przejściowej od czwartego do piątego wymiaru takie umiejętności mogą ci się przydać, aby tworzyć społeczności nie tylko według zainteresowań, ale zgodnie z maksymalnym dopasowaniem energii. Co więc możesz zrobić, aby redystrybuować przepływ energii pochodzący od różnych ludzi w taki sposób, aby bratnie dusze mogły się do siebie jak najszybciej przyciągnąć?
Przede wszystkim zdecydowanie wyrazić swoją intencję, aby przyciągnąć do siebie ludzi, z którymi lekko i łatwo będzie ci komunikować. Następnie należy z grubsza dostroić swój system czakralny, wyrównać oś czakralną i upewnić się, że wszystkie czakry weszły w rezonans ze sobą. To znaczy, że wibrują na tej samej częstotliwości. Następnie włącz delikatne dostrajanie, wyobrażając sobie, jak mikropodziały między czakrami również zaczynają wibrować, imitując określone częstotliwości, które skanują przestrzeń, szukają częstotliwości innych ludzi, które pasują do nich tak bardzo, jak to możliwe. I już na tym etapie uniwersalne prawo przyciągania z pewnością zadziała. Podobne przyciąga podobne. W ten sposób nastąpi interakcja energetyczna, która na płaszczyźnie fizycznej może wyrazić się tym, że osoba, którą znałeś, zwróci się do ciebie, uśmiechnie się, porozmawia z tobą, słowem okaże zainteresowanie tobą. Może to przekształcić się w ekscytującą aktywność, w zabawną grę i możesz zacząć korzystać z tej techniki już teraz, rozwijając umiejętności wyszukiwania bratnich dusz. Nawet ci z Was, którzy jeszcze nie czują dobrze swojej czakry, mogą zacząć czuć podobnie myślących ludzi w swoim otoczeniu, wzywając do pomocy swoje wyższe ja, przewodników duchowych i aniołów stróżów. Najważniejsze jest, aby wierzyć we własne siły i działać nie w egoistycznym interesie materialnym, ale dla najwyższego dobra wszystkich. Tak więc, gdy w Twoim otoczeniu pojawi się bratnia dusza, z którą nie tylko dobrze się komunikuje, ale która też gotowa do dalszego rozwoju, duchowo i mentalnie, możesz przejść do następnego etapu interakcji z nią. Możliwe, że to oni okażą się Twoimi podobnie myślącymi i pomocnikami w budowaniu nowego społeczeństwa na Ziemi. Najprawdopodobniej będą to ludzie, których duchowy potencjał nie został jeszcze w pełni ujawniony, ponieważ na ich drodze nie spotkała się osoba, która jest w stanie wyjaśnić im duchowe i energetyczne tło zachodzących wydarzeń.
A teraz jest wielu takich ludzi na Ziemi. To ich mam na myśli, kiedy mówię o ludziach potencjalnie gotowych do przejścia. Intuicyjnie wyczuwają haczyk we wszystkim, co się dzieje na świecie. A co ty możesz zrobić? Jeśli czujesz, że dana osoba jest daleka od subtelnego postrzegania energii, możesz zacząć od rozmowy o jednym z głównych praw wszechświata – prawa refleksji lub bumerangu, który obecnie działa w trybie przyspieszonym. Jednocześnie można wyjaśnić, dlaczego tak się dzieje, powołując się na badania naukowców dotyczące zachodzących ostatnio zmian energetycznych na Ziemi. Bardzo ważne jest, aby doprowadzić człowieka do tego, aby sam mógł sprawdzić fakty, które przedstawiasz, a także prześledzić, jak prawo bumerangu przejawia się w jego własnym życiu. Z reguły wiedza teoretyczna, która nie jest poparta praktyką, nie pozostaje długo w umyśle człowieka. Ale nawet wydarzenia światowe, które rozwijają się teraz bardzo szybko, mogą służyć jako dobra ilustracja prawa refleksji w działaniu. Ze względu na zmianę tła energetycznego Ziemi zmieniają się również parametry czasowe. To samo dzieje się teraz w relacjach między ludźmi, a osoba spostrzegawcza może znaleźć na to wiele dowodów. Nauczcie się, moi drodzy, śledzić przejawy praw wszechświata, aby czerpać z tego korzyści i dzielić się swoimi spostrzeżeniami ze swoimi podobnie myślącymi ludźmi. Moi drodzy, ja mogę od siebie dodać na pewno, że nawet jestem pewna, że każdy z Was to zauważał. Każdy z Was był na jakichś spotkaniach, na warsztatach i tak dalej. Ja obserwuję, kiedy przyjeżdżają na warsztaty, przecież to ludzie, którzy chcą się rozwijać, których interesują takie tematy, zmień swoje życie, zmieniają swoją świadomość, więc wiedzą, co to jest. Ale również w takich grupach dzielą się na takie małe grupki. Widzisz, przez 2 dni dwie, trzy osoby tam stoi, dwie, trzy osoby tam stoi, dwie, trzy osoby tam stoi. I zazwyczaj od samego początku te osoby zaczynają ze sobą rozmawiać i, tak można powiedzieć, trzymają się siebie przez dwa dni, jak prowadzę warsztaty. To jest potwierdzenie tego, że wibracyjnie Przyciągają się do siebie. Mało tego, że jednakowo myślące, bo tematy te dla nich nie są obce, to jeszcze przyciągają się, dzielą się po wibracjach. Ja myślę, że wielu z Was to już odczuło, wielu z Was doświadczyło, że tak jest, gdzie jesteście w towarzystwie i nagle ktoś podchodzi i ty tego człowieka odnosisz wrażenie, że znałeś zawsze. Lub odwrotnie, ktoś do ciebie podchodzi, a ty czujesz, że on odpycha cię od tego człowieka. To jest to, o czym było mówiono w tym przekazie. Intuicyjnie. Czujecie to intuicyjnie. I również to, co było powiedziane o czakrach, że trzeba synchronizować czakry. To mogę Wam potwierdzić, tak, jestem od 17 lat magistrem, progresorem kosmoenergetyki i naprawdę to są jednostki, u których te czakry synchronizowane. Po którymś zabiegu tak, już przychodzi synchronizacja i czakry zaczynają pracować, wibrować równomiernie. Ale na początku, na pierwszym zabiegu, to jest mały, mały procent od wszystkich ludzi, kto zwraca się po pomoc z kosmoenergetyką i mogę to potwierdzić, że tak jest. Także synchronizujcie swoje czakry, włączajcie swoją intuicję i przyciągajcie się nawzajem, nie tylko po wspólnym zainteresowaniu, a przede wszystkim po energiach. Dziękuję Wam, kochani, za to, że my idziemy razem ku nowemu światu, ku nowej ziemi. Dziękuję za to, że jesteście, za to, że wspieracie moją pracę i pomagacie mnie. Z Wami była Irina.